Witajcie. Często ludzie uważają za niebezpieczne tylko drapieżniki, zapominając, że istnieją inne zwierzęta, które mogą być znacznie bardziej niebezpieczne niż wilk czy niedźwiedź. Spotkanie z taką bestią nie wróży dobrze człowiekowi i aby przeżyć, musi on wykorzystać całą swoją siłę i umiejętności. Ta historia wydarzyła się w gęstych lasach Syberii. Wiosna nadeszła tego roku wcześnie, ale mieszkańcy zagubionej w tajdze wsi wcale się nie cieszyli. Co więcej, ludzie byli dosłownie sparaliżowani strachem i bali się wychodzić poza wioskę. Przyczynę ich lęku stanowił doświadczony dzik, od którego kłów ucierpiało już siedem osób, w tym dwie zmarły od zadanych przez niego ran. Dzik atakował nagle, bez wyraźnego powodu. Samotnie idącego człowieka przez las natychmiast powalał z nóg i dźgał go zakrzywionymi niczym szable kłami. Po rozprawieniu się z ofiarą skrywał się w leśnej gęstwinie, zostawiając tylko zmasakrowane ciała. Wszystkie próby zabicia śmiałej bestii spełzały na niczym. W zastawione pułapki dzik wcale nie chciał się złapać, umiejętnie omijając wszelkie zasadzki. W obliczu takiego niebezpieczeństwa miejscowe władze podjęły bezprecedensowe starania, wyznaczając nagrodę finansową za głowę zwierzęcia. Miejscowi, wypróbowawszy wszelkie metody polowania na bestie, zmuszeni byli przyznać się do porażki. Kiedy plotki o tajemniczym dziku rozeszły się poza wioskę, pomoc, jak to często bywa, nadeszła z miejsca, skąd w ogóle się jej nie spodziewano. Do wsi przybył jakucki myśliwy z sąsiedniego okręgu. Jako broni używał on tylko odziedziczonego po dziadku starego karabinu i ostrego noża, który nosił w cholewce buta. Za zabicie dzika Jakut nie zażądał pieniędzy, chciał za to soli, zapałek i nabojów. Myśliwy zajmował się polowaniem na zwierzęta futerkowe i na całe miesiące znikał w tajdze, mieszkając w tymczasowej chacie. Miejscowi sceptycznie odnosili się do mężczyzny ubranego w stare połatane rzeczy, ale myśliwy miał wszystko, co było mu potrzebne do życia. Zabierając naboje, Jakut powiedział, że wróci za kilka dni, a gdyby coś mu się stało, nie ma potrzeby go szukać. Od Jakuta nie było żadnych wiadomości przez pięć dni. W obawie, że myśliwy zginął, sołtys wbrew jego prośbie wysłał grupę poszukiwawczą. Wyobraźcie sobie zdziwienie mieszkańców, gdy wreszcie na skraju lasu ukazał się Jakut, uginający się pod ciężarem niesionego na plecach zwierzęcia. Przybywszy do wioski, myśliwy wyciągnął z worka głowę dzika. Jego waga była ogromna i wielu wątpiło, że sam Jakut zabił groźną bestię, ale fakty były niezaprzeczalne. Odcięta głowa dzika była twardym dowodem jego czynu.
Po zaspokojeniu pragnienia myśliwy powiedział, że dzika tropił przez trzy dni. Przebiegła bestia ciągle zmieniała swoje legowisko i nigdy nie szła dwa razy tą samą ścieżką. Wreszcie myśliwemu udało się go wyśledzić w pobliżu bagna, przy którym bestia postanowiła odpocząć i najeść się soczystych korzeni. Roztropny Jakut podszedł do zwierza od strony zawietrznej i oddał pojedynczy strzał pod lewą łopatkę. Strzał okazał się śmiertelny. Pod koniec opowieści łowca wyjawił przyczynę okrucieństwa dzika, wskazując na niezagojoną ranę pod okiem zwierzęcia. Swoim myśliwskim nożem Jakut wyciągnął kulę wbitą w kość policzkową. Najwyraźniej po zranieniu bestia stała się rozgoryczona i zaczęła mścić się na ludziach. Rana bardzo mu dokuczała i przez to zwierz stał się agresywny. Miejscowi podziękowali myśliwemu po królewsku, dając mu oprócz obiecanych zapasów obiecaną nagrodę. Jakutowi obojętne były pieniądze. Za to jako trofeum zabrał kły dzika, które uważał za powód do dumy. Trudno powiedzieć, jak zachowywałby się dzik, gdyby nie został ranny. Najprawdopodobniej, jak większość krewnych, unikałby spotkania z człowiekiem do końca swoich dni. Ale wybrał drogę zemsty, krzywdząc niewinnych ludzi i dlatego jego los stał się przesądzony. I to wszystko na dziś. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.